Ostatnio na moim Discordzie powstał kanał z najgłupszymi pomysłami od widzów i przeglądając ten kanał natknąłem się na takie wyzwanie. Zrób armię ludzików z Delmy. Nie, widzowie, nie będziemy tego robili Dranhisowi, on będzie... Tak więc, moi drodzy, poznajcie wielką armię Delmanów. Ehm, tylko proszę, nie, nie mówcie nic Dranhisowi, bo będzie na mnie zły, dobra?
Nie. No k***, no nie! Assassinek!
Nie! Ucałuj stopy babuni. Nie no, widzowie, serio? Bądźcie bardziej kreatywni, nie będę lizał stóp ba... Ej!
Zdjęłam buty, chodź!
Nie! Zostaw mnie! Dotknij trawy. Kurde, no dobra, ale co jeżeli złamię jakąś barierę czasoprzestrzenną? Przecież gracze Minecrafta nie dotykają trawy. Ale dobra, zrobię to w imię nauki. O! Chyba się nic nie stało. Nie! Podaj I P serwera anarchii S M P. Dobra, podam wam, ale nikomu nie mówcie, bo Sagi będzie zły. Podaję. I P Anarchii to... Wezwij dozorcę. Ta, dozorca, no pewnie. Ja go jeszcze ani razu na serwerze nie widziałem. Coś tam słyszałem, że niby Pitera zbanował, ale dla mnie to jest jedna wielka legenda. Dozorca raczej nie istnieje. Nie wiem, może go wywołamy w tym ogromnym, opuszczonym kościele, co? Zamień babcię Marysię w dziadka. Kurde, nie chcę się pozbywać babci, ale możemy spróbować. E, babciu, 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 babciu.
A tak?
E, chciałem coś sprawdzić.
No?
Hokus pokus, renta przyszła? Żegnam Marysię, witam Ryśka.
A co to mi jakiś tutaj pogański... A, a, a się!
Udało się!
Witam cię, młody kawalerze.
Um.
Chodź tutaj do mnie, proszę cię, do dzia...
Nie, nie, dobra, dobra. Zareklamuj nasz telefon.
Tak więc poznajcie REDMAGIC Pro jedenaście.
Pierwsze wrażenia są bardzo dobre, ponieważ w pudełku znajdziemy dedykowany case na nasz telefon, ładowarkę z kablem i niezbędne akcesoria. A sam telefon ma płaski tył bez wystającego aparatu, a przezroczysta obudowa z widocznym chłodzeniem wygląda naprawdę fajnie. W ręce leży solidnie i od razu możemy poczuć, że to sprzęt robiony z myślą o graczach. A największe wrażenie robi system chłodzenia AquaCore, czyli chłodzenie cieczą plus super szybki wentylator. Brzmi jak przesada, ale faktycznie działa. Nawet przy długim graniu temperatura trzyma się bardzo sensownie, a wydajność nie spada. Dzięki czemu w grach robi naprawdę świetną robotę. Ekran sto czterdzieści cztery hercy jest płynny, dotyk reaguje błyskawicznie, a przyciski na ramce dodają precyzji. Gra się po prostu wygodnie, a w trakcie testów żadna gra się nie przycięła ani na moment. A to wszystko za sprawą jego specyfikacji, ponieważ posiada Snapdragon osiem Elite generacji piątej i dużą ilość ramu. To jest poziom wydajności, który pozwala odpalać wszystko jednocześnie. Gry, nagrywanie ekranu, aplikacje w tle, bez żadnych problemów. Mogłem grać tak naprawdę długo dzięki baterii siedem i pół tysiąca miliamperogodzin zanim pojawiła się potrzeba ładowania, które w tym telefonie jest bardzo szybkie, nawet bezprzewodowo. A aparat, jak na telefon gamingowy, jest bardzo dobry. Podoba mi się, że nie ma dużego wystającego modułu, a zdjęcia wychodzą ostre i szczegółowe. Do tego dochodzą głośniki stereo, bardzo dobre wibracje i Game Space, który zamienia telefon w przenośną konsolę, nad którą macie pełną kontrolę. Nigdy nie miałem w rękach lepszego telefonu do grania jak REDMAGIC jedenaście Pro. Mocny, dobrze schłodzony, z dużą baterią i świetnym ekranem. Jeśli chciałbyś go sprawdzić, to zostawiam ci link w opisie. Wysraj się. Mm. Jeszcze dałeś moje zdjęcie, tak? Ciekawe, jak sobie poradzisz z banem na moim Discordzie. Wkradnij się do bazy Dranhisa i wypełnij jego bazę tabliczkami z napisem mister Delma. No dobra. Dobra, zaczniemy sobie tutaj. mister Delma. I ciśniemy tak całą ścianę. Let's go. Wypełniłem całą bazę Dranhisa tabliczkami z napisem mister Delma. I szczerze, schowam się teraz i poczekam na Dranhisa, aż przyjdzie i zobaczymy, podsłuchamy jego reakcję.
A few moments later.
Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, ta.
Idzie, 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 idzie.
Cudowny dzisiaj dzień na anarchii. Nie! Nie!
Napisz na czacie Sagi śmierdzi. Nie, no bez przesady, nie będę tego... Sagi śmierdzi. Wyrzuć miecz Esa w kaktus. Kurde, to jest ryzykowne, ale liczę, że mi nic nie zrobi. Ej, Esik! Esik!
Co? Słucham, słucham, no.
O! E, słuchaj, stary. <laughs> Pożyczyłbyś mi mieczyk?
Mieczyk?
Tak.
Ale po co, dlaczego?
No bo tam chciałem sobie pójść pofarmić.
No tam jest ekspertka, no to nie, no tak, no mogę ci dać jakiś zapasowy, czekaj. Ale oddasz mi go, nie?
Ta, stary, cały i zdrowy będzie.
To, no to trzymaj, nie? Tylko oddaj mi go proszę potem, dobra?
Dobra. Czekaj, bo... O! Esik!
Oj! Assassinek, no ku...
Załóż dynię Piterowi z Curse of Binding. Kurde, to będzie ciężkie, ale mam plan.
O, siemano, no i co tam chciałeś?
Witam, kłaniam się niziutko.
A, dzień dobry, dzień dobry, no i co ja tu robię?
Eee, jak mnie nie dogonisz, to jesteś paruwa!
Nie, nie, o nie, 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 na pewno nie paróweczka, tak? Nie będziemy mówić na mnie.
Jesteś serdelek!
Ja cię już zaraz tutaj łapię. Nie. O ty ku... Za...
Eee, nara!
Curse of Binding mi założyłeś? Czy ty, czy ciebie powaliło?
Zniszcz bedrock. Wydaje mi się to lekko niemożliwe, no bo jak miałbym niby wykopać takie... Aha. Daj zagrać swojej dziewczynie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Witam was widzowie, ponownie na Anarchii. Idę sobie ściąć drewno. Ja mogę grać, a wy nie. Ha, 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 ha.
Ej, tylko pamiętaj, że jakbyś kogoś spotkała, to się nic nie odzywaj, ani nic nie pisz, dobra?
Dobra.
E, Wnosio! Siema!
Cześć, babciu.
O Jezu. A ty co, ty z mutacji przychodzisz? Co ty taki dzi...
Tak.
Ale jak?
Tak, babciu.
Też to na kotkuercie oszukali, na pewno. Ukradzione konto. Jezus Maria, kim ty jesteś?
Nie no, babciu, to ja.
I z kim ty gadasz? Dobra, weź,
Znaczy,
Z
weź,
Jezu,
babcią.
wyło, wyłącz, wyjdź.
czekaj.
Zjedz sobie pomidorową. Akurat jestem głodny. Dobra. Bardzo dobre. Dzięki. Powiedz babci, że renta w tym miesiącu nie dojdzie. Dobra. Babciu, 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 babciu.
Zaprawdę powiadam wam, że związek kota
A cześć, co? Czekaj, co?
i pingwina nie powinien
Renty nie będzie w tym miesiącu.
No co?
mieć tutaj miejsca.
Jezu, to, a ona koniec kazanie o tym modelmie robi, no jak to, co ja na tacie dam?
Pingwin i kot to są zwierzęta, to nie są ludzie.
Co ja na tacie dam? Szybko, no co zatłuczkę cię.
Daj to, daj to, daj to, daj to.
Jezus Maria.
Zapamiętajcie to, moi drodzy.
Boże, niech ksiądz to weźmie, proszę. Zakażę, zakaż.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Zakazuj tego szybko.
Dziękuję, jak najbardziej.
Aha. Wejdź na konto S A i coś zrób. Kurde, no niby mam te pasy do konta S A, ale czy to wykorzystać? No pewnie, że tak. Dobra, wchodzimy. Okej. Co to jest? Pałac Kultury i Nauki. A, bo to jest Netherite'owa czterdzieści cztery, okej. Dobra, co by mu tu zrobić? Ma gdzieś tutaj drewno? Zrobimy sobie tabliczkę i napiszemy tak. Stopy babci Marysi smakują obłędnie. S.
Pójść ty dalej. O, siema Esik, co tam u ciebie?
On nie wie, on jeszcze nie wie.
Halo, halo. Halo, Esik, odezwij się. Czemu ty do mnie piszesz? Weź coś powiedz. What the fuck?
Yy, czekajcie. Mam czkawkę.
Halo!
Jezu, jak on się drze!
A, czkawkę masz. No to stary, moje kondolencje.
Oddawaj miecz albo zginiesz. Musimy wykorzystać to, że Esik jest takim gołtem.
Dawaj miecz albo zgiń. Ej! Nie no, Esik, proszę, proszę, Esik, proszę, no nie zabijaj mnie, jesteśmy, ej, ale jesteśmy na terenie spawna, proszę cię, nie zabijaj.
Oddawaj.
Przy- z- Mogę zjeść nawet pasztet obrzydliwius, czy jakoś tak, o najbardziej obrzydliwy pasztet, proszę cię, no ja nie chcę tego dawać, błagam.
Oddawaj!
Proszę.
Oddawaj ten miecz!
Mogę zjeść nawet najgorszy pasztet. <laughs>
Dzięki, Polu!
Co?
Znajdź żółtą papugę i nazwij ją Delma i pokaż Dranhisowi. Dobra, moi drodzy. To jest jedna z takich najbardziej żółtych papug, no innych nie ma, więc nazywamy sobie Delma. Dobra. <laughs> Dobra, czekajcie, jest Dranhis. Dranhis, dawaj na spawn szybko. Dawaj szybko, nie ma czasu na wyjaśnienia. Na wyjaśnienia. No tak, no mówię ci. Polubijcie się.
Ej, Assassinek, co się stało? Potki robiłem na stre... Akurat to jest ta fajerka, ale to robiłem na Strange'a. O, fajna papuga.
Okej. Widzisz jej nazwę?
Nie.
Zobacz.
Akurat się przyda.
Nie!
Wracaj tu!
Zrób zniżkę na tabliczki. Dobrze, moi drodzy, od teraz do szóstego grudnia na mojej stronie sinek kropka p l będzie zniżka na tabliczki. Także polecam kupić. Zjedz delmę. No dobra, proszę bardzo. Oj, dała nam jakieś nudności. Zrób dom seniora dla babci Marysi, lajkujcie, żeby widział. Kurde, dobra, mam nadzieję, że babcia nie będzie na mnie zła. Babciu, wybudowałem coś dla ciebie.
Słoneczko. Ty zbieraj drewno. Co?
Um, chodź zobacz, chodź zobacz. To dla ciebie.
Ola Boga! Słoneczko, najpierw tamto, teraz to! Jezus Maria!
Chyba się babcia wzruszyła.
Ty zakichana pało! Zostawisz babkę! Tam starców dom!
Nie!
Ja ci dam!
To był żart, to był żart! To był żart!
Ja ci dam żart! Już to zmieniaj na willa babci.
Dobra, dobra, już, już. Zmieniamy dom mega starców. Zmieniłem.
Nie no, przesadzasz, przesadzasz już!
Ej, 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 babcia, babcia, babcia!
Przesadzasz! Prze przesadzasz!
Zrób, żeby Clarfield zamiauczał. Ej, Clarfi, Clarfi!
Co?
Zamiauczysz dla mnie?
Nie.
Mm, a co powiesz na to?
Miał.
Aha. Stań bez itemów na mapie, podaj kordy i zobacz, kto pierwszy do ciebie przyjdzie. Kurde, to będzie ryzyko. Ale zróbmy to! Jestem na minus dziesięć, na minus, minus jeden. Zapraszam! Ciekawe, kto do mnie pierwszy przyjdzie. Na razie nikogo nie widzę. Tam jest bank rozwalony przez babcię. Tam jest kościół też rozwalony.
Halo?
O, <laughs> o wilku mowa.
A co ty taki jesteś bez ekwipunku?
E, takie, takie wyzwanie, wiesz?
Tak? A wejdź tutaj na chwilkę.
E, ale nic mi nie zrobisz?
Tutaj. Na chwilkę. Na chwilkę powiedziałam. No. I ile ci H P wziąłem?
Ej! Pół paska, pół paska, ponad pół paska.
No, nie to słoneczko. Albo śpiewasz, albo giniesz.
Ej, zabuduj! Mam śpiewać?
Spokojnie, babcia cię, babcia cię ochroni. Śpiewamy?
Um, <laughs> chyba, chyba nie ma wyjścia, co?
No nie ma, no your choice, jak to się mówi.
<clears throat> Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Lałem.
Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Niedobrze. A w kim?
Ładnie?
No tak, a w kim się zakochać?
Nie wiem, co autor miał na myśli. Niestety nie umiem w analizę tak pięknego wiersza.
W babci! W babci!
A tak, tak, w babci, w babci.
A właśnie! Masz no. I nie pisz...
Tak, babcia jest taka piękna, naprawdę.
No ja wiem, nie pisz głupcze swoich kordów następnym razem, bo będę musiała cię dojechać, bo ty chyba dziesięć serc masz. Chyba że zaraz zmienię zdanie. Czekaj, poczekaj, co
Nie, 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 dobra babci, dziękuję. Zagraj z Polem w papier, kamień, nożyce, ale jak przegrasz, to kupujesz mu kebaba. To co, Polu, jesteś gotowy przegrać kebaba?
<laughs> Chyba ty przegrasz, stary, ja jeszcze nigdy nie przegrałem. Dobra.
Okej, dobra, sprawdzimy to. No to co? Trzy, dwa, jeden.
Jeden.
O. Okej, czyli jest jeden zero dla ciebie. <laughs> Trzy, dwa, jeden. No nie, no jak?
<laughs>
Trzy, dwa, jeden. No.
Okej, okej, okej. Trzy.
Trzy, dwa, jeden.
No i G G. I co teraz, koleżko?
Wygrałeś kebaba, no.
Właśnie tylko wiesz co? Ostatnio po kebabie coś źle się czuję na tronie, dlatego chciałbym, abyś tą kwotę, którą przeznaczysz na tego kebaba, wpłacił na cele charytatywne.
No dobra, w sumie fajna inicjatywa, stary.
No.
Mega miło. Dziękuję za wspólną grę, naprawdę.
Ja też dziękuję.
Wpłacamy cenę takiego mega rollo, czyli pięć dyszek. Blyk. Dobra, potwierdzamy. Płatność zrealizowano. No i poszło. Pamiętajcie, warto jest pomagać. Założyć szczęśliwą rodzinkę. Moi drodzy, ale ja już założyłem szczęśliwą rodzinę. Jesteście nią wy. I chciałbym, żeby się ta rodzina powiększyła, ponieważ chciałbym, żeby do końca tego roku wybiło na moim kanale trzysta tysięcy subskrypcji. E, tak więc, moi drodzy, niewiele już tam brakuje. Możecie zostawić suba, możecie dołączyć do rodzinki szczęśliwej oczywiście. I to tyle. Powiedz Dranhisowi, że jest Delmą. Nie no, on się wścieknie. Dranhis!
No co tam?
Bo ja słyszałem, że ty jesteś Delma.
No. Nie jestem Delma!
Myślę, że... Ej!
Przeproś! Nie jestem Delma!
O!
Kurde, kołwebu miałem, ale jakbym miał... O kurde, ty dużo bijesz. Ale giniesz, ale masz dedówę.
Nie. Oj. O ty!
Nie jestem... Kurde!
Jest, no ale Dranhis, ja tak słyszałem tylko.
Czekaj, mam tu coś dla ciebie? Nie mam, kurde.
To jest bardzo fair.
O.
Giniesz!
Nie!
Ta zniewaga krwi wymaga!
Nie dam się tak!
Przeproś!
Nie!
Przeproś!
Przepraszam pana Delmę.
Nie!
<laughs> Oj, Dranhis, Dranhis.
Nienawidzę cię, Assassinek!
A ja ciebie lubię, panie Delmo.
Nie jestem żaden Delma!
Ej, dobra, Dranhis, dobra, Dranhis, słuchaj, słuchaj, słuchaj. Wielkie umysły nie muszą się bić, prawda? Ja, ja przepraszam, że tak powiedziałem.
Okej, wybaczam.
Dobra, to trzymaj się. Panie Delma!
Nie!
Zmień jedną z wodnych ścian przy borderze na lawową ścianę. Pozdro, szefie. Dobra, zamieniłem, patrzcie. Yy, ja wiem, że, że ona jest trochę ciemna i że może nie podpala i brzmi jak woda, ale nie, to, to ja nie zmieniłem na pewno tekstur w teksturpaku. Musicie mi uwierzyć, to, to jest lawa, widzowie, tak, to jest lawa. Zapytaj się babci Marysi, czy jest neguskiem. Dobra, zapytam, ale to trochę dziwne, że pytacie o losową osobę, której babcia nie zna.
Dobry Jezu, a nasz...
E, babciu, ty znasz jakiegoś neguska?
O! Co chcesz? Jakiego Ruska? Co ty do mnie? Tylko Włochu!
E, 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 ej, e, ej, nie no!
Taki jesteś właśnie!
Nauczyć babcię młodzieżowego slangu. No dobra, babcia jest trochę światowa, więc myślę, że ona będzie znała kilka takich słów.
Delma to cieć i to taki...
E, babciu, babciu,
O, co, co się stało?
co ty robisz?
Co tam? Nic. O co ci chodzi? Co?
E, słuchaj, chciałbym cię nauczyć młodzieżowych słów.
No mów. A słucham, dawaj.
No to masz tak, six seven na przykład, nie?
Six, seven.
I, i, i to oznacza, wiesz, tak, no nie wiem jak ci to nazwać, ale to jest, wiesz, taki okrzyk, nie? Wiesz o co chodzi? Taki, taki, wiesz.
Six, seven!
Tak jest! Bardzo dobrze!
Oh yeah! Dawaj dalej.
Masz jeszcze, masz jeszcze tough.
Taf.
Okej.
Taf. Taffy. Kaczor Daffy.
Okay. <laughs> Nie, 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 tough, nie duff.
D- Domestos. Okej.
Nie, babcia.
Muszę iść do kościoła.
Tabletki?
Nie, ale cukier, cukier. No dawaj, dawaj szybko.
No i jeszcze goat jest.
Goat. Babcia to goat. B T G.
Tak.
I coś jeszcze, kochanie? Strasznie mi czas marnujesz.
Prze przepraszam, przepraszam. Już.
Dziękuję. O Jezu, przepraszam, nic nie robię. Idź, idź tam w cholerę.
Załóż babci beret na głowę. Babciu, mam coś dla ciebie.
A co?
Proszę, załóż.
A co to za jakiś peruk? Ej! Ale ty... No teraz, no pamiętam jak z Fryderykiem chodziłam.
Podoba ci się?
O Jezus, to były czasy. No.
Oj, były.
To wzięli mu serce, wycięli i pochowali gdzieś obok ciała. To ja go pochowałam.
Zbuduj posąg babci Marysi. Nie no, moi drodzy, to zajmie za dużo czasu i zasobów. Nie ma sensu, żebym robił taki pomnik! Patrzcie, jest i babcia! Fakt, trochę płaska, ale wiecie, babcia ma już trochę lat. No. Pokażmy go jej. Dobra, babciu, chodź. Tylko nie zaglądaj.
No idę, idę.
Nie zaglądaj.
A mam nadzieję, że to jest nieżywy Marian.
Yy, Nie wiem, ale...
A ja nie, nie mam jak wejść. Już mogę?
Dobra. Tak, odwróć się, patrz. Nie, nie w tą stronę, babcia.
Au! O Boże! To dla mnie!
Tak.
Jezus Maria! <laughs> Popłaczę się!
Nie płacz, babciu, nie płacz.
Jezu, dziękuję ci bardzo.
Nie ma za co.
O Boże, kocham cię, dziękuję.
To za to wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Daj babci mięso i powiedz, że to z dziadka. Kurde, szkoda mi babci denerwować, no. Babciu...
La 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 la.
Babciu, co robisz?
No, no to co zaje, żebym do tego na górze poszła.
Okej.
A ja?
Um,
Trzeba dużo dać.
babciu, proszę, to dla ciebie.
Masz wszystko, wszystko weź. Ja chcę iść do góry. Co to jest?
Mięsko, zobacz, jak upiekłem ładnie.
Jakie dobre, dziękuję bardzo. A z czego to?
Z dziadka.
Co? Ty jesteś psychiczny.
Musisz namówić babcię do powiedzenia on e, nie mówiąc on e. To będzie ciężkie, ale mam na to plan. Babciu?
Co tam, słoneczko?
A w ogóle jak ci się streamuje na, z anarchii?
No dobrze, tylko mam takie, takie dziady mi donacje wysyłają, takie ciągle o, e, o, e.
Co się dzieje?
To jest jakaś patologia. Masakra.
Wskocz do lawy z itemami. Nie no, nie ma opcji. Ja za długo grałem na anarchii i za dużo zbierałem itemów. Nie ma opcji. Żartowałem, bo to są najgłupsze pomysły! Let's go! No trochę to zajmie. Trochę dużo to zajmie. Może po prostu tak to zróbmy. O! I... No właśnie. Ajajaj.